Cześć! Tym razem przychodzę do Was ze stylizacją ślubną, tak jak widzicie, i ten makijaż wykonany jest jedną marką, a dokładnie marką SEMILAC, i będę tutaj posługiwać się nie tylko kosmetykami, ale również i pędzlami, które marka SEMILAC ostatnio wypuściła na rynek. A jeśli chodzi o sam makijaż, tak widzicie, nie mam tutaj doklejonych sztucznych rzęs. Postanowiłam, że z nich zrezygnuję i pokażę Wam, jak uzyskać efekt wow, również właśnie w stylizacji ślubnej, bo jednak często są doklejane te sztuczne rzęsy, ale jak widzicie, można również uzyskać fajne efekty bez tych sztucznych rzęs, dzięki temu, że mamy bardzo fajnie rozjaśnioną, ruchomą powiekę i te rzęsy fajnie z nią kontrastują i są widoczne. Także jeśli chcecie zobaczyć, jak wykonać taką stylizację, jak wykonać taki makijaż, to zapraszam do oglądania dalej. Makijaż zaczynam od podkładu SEMILAC, podkład kryjący. Mam go w odcieniu numer 20 Warm Beige. Myślę, że ten odcień mi będzie pasował, także za chwilę to sprawdzę i będę tutaj nakładać dwie cienkie warstwy podkładu, dlatego że on bardzo fajnie zastyga i jego krycie można budować, a że jest średnie, więc tutaj nałożę właśnie dwie warstwy, żeby zbudować sobie fajne krycie. Jak widzicie, on jest dosyć gęsty. Myślę, że ten odcień będzie w porządku. Zatem podkład aplikuję gąbeczką, rozkładam na całej twarzy i zejdę też z nim na szyję, żeby sobie koloryt ładnie wyrównać. Ok, tak wygląda jedna cienka warstwa podkładu. Jak widzicie, wykończenie jest w 100% matowe. W zasadzie w żadnym miejscu się nie świecę, więc myślę, że to będzie dobry podkład dla cery i mieszanej, i tłustej, i też dla osób, które preferują właśnie matowe wykończenie. Krycie jest średnie plus. Ja w dalszym ciągu widzę zaczerwienione policzki, więc nałożę delikatną, cienką warstwę podkładu jeszcze na policzki, a cienie pod oczami już tutaj zakryję korektorem pod oczy. I powiem Wam, że bardzo fajnie dobrałam odcień. Numer 20 jest lekko żółtym odcieniem, ale idącym w neutralne kolory, neutralne tony. Odcień nie jest zbyt mocno żółty, nie jest tak przytłaczający. Powiem Wam, że do dekoltu bardzo fajnie pasuje, także odcień jest bardzo na plus. Jeszcze sobie tutaj dołożę trochę podkładu, bo widzę, że tutaj na policzku mi coś przebija, albo go tutaj też nie nałożyłam, więc tutaj dołożę cienką warstwę i tak jak mówię, tutaj krycie można budować, bo ten podkład zastyga. Ma matowe wykończenie i właściwości zastygające, więc jest też trwałym podkładem. Ok, i tak to w tej chwili wygląda i myślę, że to samo zrobię po drugiej stronie, żeby było symetrycznie. Mam tutaj korektor w odcieniu 01, czyli najjaśniejszym.
I również wklepuję gąbeczką. Oj, nie wiem, czy nie wybrałam za jasnego koloru, ale za chwilę to ewentualnie zneutralizuję pudrem. Ten korektor ma też średnie krycie i jest też bardzo leciutki. Trochę jasno pod oczami jest, więc nałożę jeszcze cieniutką warstwę, ale tym razem odcień numer 2 i naprawdę bardzo cieniutką warstwą. Także nabieram troszkę na gąbeczkę i tutaj jeszcze w dolinie łez przyklepuję, żeby zakryć zasienienia i żeby też przy okazji troszkę ten kolor zneutralizować. I odcieniem 02 zejdę też nieco niżej tutaj na policzki, żeby zakryć zaczerwienienia i wklepuję gąbeczką. O właśnie tutaj blisko skrzydełek nosa. Bazę mam już przygotowaną, zatem teraz wszystko utrwalę pudrem transparentnym, który przedstawia się właśnie w ten sposób. Tutaj z tej strony mamy lusterko i będę używała nowości SEMILAC, czyli pędzli. I mam tutaj taki duży, puchaty do nakładania pudru numer 471 i omiotę całą twarz. Najpierw sobie zaczynam od okolicy pod okiem. Utrwalam korektor. I teraz całą twarz stemplującymi krótkimi ruchami, żeby nie przesunąć mojego podkładu. Ok, i w tym momencie przejdę teraz do konturowania. Buzia będzie od razu lepiej wyglądała. I tutaj mam coś takiego, zestaw dwóch produktów bronzera oraz rozświetlacza. Rozświetlacz jest w delikatnie takim różowym odcieniu, ale na kości jarzmowe będę używała tutaj czegoś jeszcze innego. Ale bardzo tutaj podoba mi się ten bronzer, który ma też takie satynowe wykończenie i jest w neutralnym odcieniu, ani nie jest zbyt ciepły, ani nie jest zbyt chłodny. I tutaj będę się z kolei posługiwała pędzlem o numerze 472. I teraz przejdę do rozświetlacza i mam tutaj coś takiego. To jest tak naprawdę cień do powiek, natomiast on ma bardzo ładny odcień, taki szampański. W sumie on tutaj w opakowaniu wygląda może na bardziej różowy albo taki brzoskwiniowy nawet. Natomiast on na skórze wypada dość jasno, jest taki beżowo-złoty. Zatem ten cień nałożę na pewno na szczyt kości jarzmowej i postaram się też troszkę rozświetlić dekolt. I to jest odcień dokładnie, bo nie powiedziałam, 414 Pink Gold. Czyli on będzie miał również w sobie takie różowe tony, ale zdecydowanie delikatniejsze, aniżeli w przypadku właśnie tutaj tego produktu. O właśnie, zobaczcie, jak jest fajnie napigmentowany. Od razu widać efekt na skórze. I tutaj zaznaczę też skronie. I druga strona. Ok, i czas teraz na dekolt.
Tutaj z kolei posługuję się pędzlem o numerze 473, czyli taka mniejsza miotełka, mniejsza siostra tego dużego pędzla do pudru. On jest fajnie zbity, syntetyczny, więc też dobrze tutaj będzie nakładał produkt. Ok, i powiem Wam, że ten cień daje radę. Zobaczcie, dekolt bardzo ładnie wygląda. Delikatnie się błyszczy, jest rozświetlony, ale to też nie jest nic nachalnego, także fajnie i subtelnie to wygląda. Spoko. Teraz przejdziemy do oczu. I teraz przejdę do makijażu oczu i na pewno w dzisiejszym filmie chciałabym wykorzystać właśnie tę paletę Warm Nude. I pomimo tego, że ona ma w sobie nazwę Warm, to moim zdaniem nie jest taka ciepła. Bardziej bym powiedziała, że są to neutralne kolory, bardzo ładne, dzienne, które korzystnie wyglądają na oczach. Natomiast zanim przejdę do tej palety, na powieki nałożę bazę wygładzającą cienie, dzięki temu też one się lepiej przyczepią i będą się lepiej blendowały. O tej palecie mówiłam ostatnio w filmie o neutralnych, chłodnych paletach, gdyż jest ona jedną z fajniejszych, którą warto zakupić, bo naprawdę te cienie są prześliczne. Także dzisiaj zresztą zobaczycie ją w akcji. I niewielką ilość bazy nałożę palcem na powiekę i rozprowadzę, ale naprawdę bardzo cieniutką warstwę. Nawet tutaj powiem Wam, ściągam nadmiar. Wklepuję na ruchomą powiekę oraz w załamanie. Ok, i tak to wygląda w tej chwili na powiekach. I będę oczywiście się tutaj posługiwała pędzlami z Semilac. Sięgam po pierwszy, który jest takim płaskim pędzelkiem numer 475. Sięgam sobie po ten beżowy cień, pierwszy w palecie, i zmatuję sobie łuk brwiowy. Następny kolor to ten średni brąz i mam tutaj pędzel taki dłuższy, kulkowy, numer 476. I najpierw wtłaczam ten cień, w sumie tak po ukosie bym chciała tutaj wzdłuż linii rzęs. I zaznaczam również załamanie, zaczynając od zewnętrznej części mojego oka. O właśnie, coś takiego. I zależy mi na efekcie takiej litery V w zewnętrznej części mojego oka. Na sam środek właśnie jeszcze nie jestem pewna, co nałożę, czy coś połyskującego, czy może jednak będę bazowała na matowych cieniach, ale to się okaże w trakcie.
Wykonywania makijażu. Na razie tutaj mam coś takiego, taką bazę, później to jeszcze będę sobie troszkę pogłębiać, ale właśnie chodziło mi o coś takiego. I w sumie ten sam cień nakładam również na dolną powiekę i łączę z tym, co mam tutaj na górze. I w sumie nakładam tak na długości 2/3 mojej dolnej powieki. Teraz sięgam po mniejszy pędzel kulkowy numer 477 i tym razem sięgam sobie po ten ciemny, taki chłodny brąz i pogłębiam sobie tutaj to moje cieniowanie, czyli najpierw zaznaczam linię rzęs, przyciemniam ją trochę i pogłębiam zewnętrzny kącik mojego oka. Ok, i teraz wciskam tym samym pędzlem w moje załamanie, zaznaczając właśnie to miejsce i je pogłębiając. Ok, na razie tak to wygląda. To samo robię z drugim okiem. I tym samym ciemnym cieniem zaznaczam również tutaj dolną powiekę bliżej linii rzęs. I w sumie skupiam się głównie na zewnętrznym kąciku oka. Mam ochotę tutaj pójść jednak w matowy makijaż oczu i na ruchomą powiekę chciałabym nałożyć ten taki jasny beżowy cień, a od wewnątrz może nałożę coś połyskującego, jeden z cieni w kremie. Natomiast zanim przejdę do nałożenia cienia na ruchomą powiekę, to użyję minimalnej ilości korektora, żeby wyczyścić sobie obszar i trochę zaznaczyć załamanie, coś na zasadzie cut crease. I wyczyszczę sobie tutaj tę przestrzeń i do tego korektora tutaj jeszcze przykleję właśnie ten beżowy cień. Ok, tak wygląda nałożony korektor i w sumie będę teraz używać tego samego pędzla i sięgam sobie, może zacznę najpierw od tego beżowego, a jeśli będzie dla mnie za ciemny, to spróbuję użyć tego najjaśniejszego beżowego cienia. Ok, i aplikuję może tutaj najpierw w zewnętrznej części mojej ruchomej powieki. Tak, a od wewnątrz nałożę ten jaśniejszy, czyli zrobię takie przejście. I zdecydowałam, że użyję tutaj cienia w kremie w odcieniu Diamond Ring 144 i on ma zdecydowanie takie chłodne tony, nawet lekko szare. Zobaczcie, on wygląda w ten sposób i myślę, że on tutaj mi będzie fajnie pasował w wewnętrznym kąciku oczu i może delikatnie zejdę też na dolną powiekę od wewnątrz. Także sięgam sobie po mały pędzel, właśnie coś takiego, to jest numer 478 i nakładam niewielką ilość na sam wewnętrzny kącik, o właśnie w tym miejscu, żeby coś się błyszczało, żeby jeszcze rozświetlić to spojrzenie.
Ok, i odrobinę tutaj na dolną powiekę. No, muszę przyznać, że do makijażu ślubnego ten kolor pasuje bardzo. Rzęsy tuszuję maskarą Flirty Look i tak wygląda właśnie efekt końcowy na oczach. I powiem Wam, że tutaj nawet nie czuję potrzeby doklejania sztucznych rzęs, dlatego że one same bardzo fajnie odznaczają się na tle tak mocno rozjaśnionej powieki, więc tutaj myślę, że nie ma takiej potrzeby doklejania sztucznych rzęs. Ok, czas teraz na usta i tutaj znalazłam właśnie coś takiego, żywy, różowy odcień, który myślę, że tutaj będzie fajnie kontrastował z jasną kreacją, białą kreacją i delikatnymi, neutralnymi, nudziakowymi oczami. Także myślę, że tutaj ten kolor fajnie ożywi całą stylizację. I to jest dokładnie odcień 007 Pink Rock. Tak prezentuje się skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo powiem Wam, że ja jestem niezwykle zaskoczona i cieszę się, jak to wyszło na oczach. Bardzo mi się podoba ten kształt lekko koci, przydymiony, rozdymiony, ale wygląda to bardzo kobieco i elegancko. I myślę, że tutaj usta robią też robotę, bo dzięki temu makijaż wygląda świeżo i cała stylizacja jest niezwykle ożywiona, także bardzo mi się podoba. Koniecznie dajcie znać, jak Wy widzicie tę całą stylizację w komentarzach. Ja już Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!